Witam was, jestem BlaadeMasster, a to jest mod do... Właściwie nie wiem, czy mod, w sumie mod do Don't Starve'a, mod e, horror. W sumie, kurwa, nie wiem, co ja pierdolę. Boję się, ogólnie się boję, bo e, wstępniak do tego był dość przerażający. Zobaczyłem ogólnie tutaj, co się działo. No zobaczymy. Za bardzo nie wiem co i jak. E, przez moment włączyłem tą grę i stwierdziłem, że ją jednak nagram. E, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Nie, ale miażdży, miażdży to po prostu. I tak, ogólnie to jest w ogóle w innej grafice niż Don't Starve, e, o wiele bardziej przerażającej. trzydzieści procent. Dobra. Latareczkę. Cóż tu jest? I can't wait anymore. I'm going to try to call the helicopter. I have to uh, see some, uh, Sarah. E, więc tu jest powiedziane tyle, co ja rozumiem, że nie, potra- nie mogę poczekać tutaj e, więcej, tak jakby. E, muszę iść spróbować zadzwonić po helikopter. E, zostawiłam moją latarkę, żebyś widział cokolwiek, coś takiego. I Sara. E, mój angielski nie jest zbyt, nie wiem, taki wiecie, oto karteczki są. A to ognisko jest śmieszne. Dobra. I brniemy do przodu. Tu jest jakiś namiot. Dobra, zobaczmy, co tutaj latareczkę nam pokaże. E, musimy pilnować. Musimy ogólnie pilnować, żeby nam te i baterii starczyło. O, dostaliśmy troszeczkę baterii. I idziemy drogą. Już się boję. Pa, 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 pam, pam. Nie, to jest naprawdę przerażające. Cóż to jest w ogóle? To jest tabliczka? Dobra, a widziałem tu chyba... Dobra. Patrzcie, trochę mi F P S-y teraz spadły. Oh shit. Nie, nie chcę. What the? What the hell? Boję się. Zobaczmy, co w plecaku jest. Um, January. Um, heli-, helikopter. Dropet. Dropet to zgubić jakby. Zgubił, e, czyli tego co rozumiem. Helikopter musiał nas zgubić. E, to miejsce jest niezwykłe. Um, seems really nice. Sense to są uczucia, czyli że jakby odczucia bardziej. Mm, są naprawdę miłe. Near.
Based at near to for miles. Pisze coś, że przemierzane w milach. Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, czy całe... Nie wiem, czy nagram to całe. Tu chyba to chodzi o to, że tam mamy iść. Zobaczcie, że mi tak F P S y spadają. What the hell? Bardzo, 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 bardzo nie chcę. To jest... To jest masakra. What the fuck? What the fuck? Czuję moc. Czuję, że nie chcę iść dalej. Trzeba kartka. Mm-hmm. To jakby no, fu, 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 coś zniszczyło mm, camp. E, obowiązwisko ostatniej nocy. Where is Brazilian? Że coś, coś nie miało niczego wspólnego z Brazylią? E, jest bardzo zimno. Aha, i Bill próbuje naprawić generator. Nie, no ja po prostu ja już nie chcę. Ja już nie chcę iść dalej, po prostu nie. Odsunąłem się od monitora normalnie, boję się. Boję się. I F P S-y mi spadły, to jest już w ogóle masakra. Pójdziemy w prawo. Ja nie chcę się rozglądać, idziemy drogą po prostu. Oh no. Ale F P S-y to spadły teraz masakrycznie. Czyżby coś na nas czekało? Nie nagram tego, po pierwsze, że się boję, a po drugie, że F P S-y mi nie pozwolą. Nie mogę takiego pokazu slajdów nagrywać. Nie. Nie. No come on! F P S. Uff, boję się tej drogi. Idziemy po lesie. To nie. Boję się, cholera. Tabliczka. To znaczy, że idę dobrze. Nie. Ja się boję, kurde. Ja naprawdę. Ale powiem wam, że to jest masakra, co tu się dzieje teraz z F P S-ami. Tak być nie powinno. Nie wiem, co się stało. Niestety wiem, że jeżeli wyłączę to, to będę musiał to przechodzić od nowa. Cóż to jest?
Woda. I kolejna notatka. Mm. Beer, e, beer, Bill. Bill nie mógł patrzeć na kaple. Nie wiem, co to jest Brazy- Brazylian, to jest chyba brazylijska albo brazylijski, ale kaple nie wiem, co to jest. Mm, he steal, że ukradł coś. Nie, nie potrafię tego nawet rozczytać. Hasn't? Nie wiem. E, I wrócił, tak jakby. I'm getting really scared. E, że ja dostałam e, naprawdę punktów? Coś takiego, nie wiem. E, że, i coś tam jest dalej. There is e, something out there. Coś jest w, w drzewach. I musimy się stąd wydostać. No, coś takiego. Czwarta karteczka. Coś tu jeszcze było? Tylko ta woda. Woda to... What? What? Nie, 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 nie. Tutaj, tutaj, tutaj może będzie bezpieczniej. Jakiś worek. Mapa. Tabem? Tabem. To jest koło jakieś i tam jest dalej droga, no to idziemy przed siebie. Oh shit. Oh shit. Ja nie lubię naprawdę grać w horrory, ale z tego, że to jest nowa... Mm, nowa ta... Yy, nowa ta, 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 ta wersja. Coś, coś tu jest. Oh shit. A tu jest krwi. Oh shit. Is constant. What? Nie, ja stąd idę. What the fuck? Latarka mi zgasła. Nie. Ej, ale ja już nie mam baterii. What the... What the fuck? Nie, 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 nie. Wolę normalnego Don't Starve'a. Więcej krwi, nie. What the fuck? What? To był kotek. O, <laughs> oh shit. Powiem wam.
Że mod e, horror naprawdę miażdży. Klimat. Klimat niszczy. Po prostu ten klimat, ten mrok, latarka, która miga, ten screamery, po prostu dźwięk. Ja. Powiem wam, że nadal mam dreszcze. Boję się po prostu tej gry. Nie. To był Don't Starve. Don't Starve, przepraszam. Chyba tak się mówi. Don't Starve. Nie pamiętam, jak się to nazywało już. Mam nadzieję, że mi tutaj nic nie wyskoczy, bo znowu dostanę tak ciemno. To był e, The Screecher e, Don't Starve Mod. E, to był, to było tyle w moim wykonaniu. Będę nagrywał normalnego Don't Starve'a. Tego już nie będę dotykał, bo się tego boję. E, mam nadzieję, że wam się to podobało. Ja się strasznie, strasznie się bałem przy tej grze. Ja ogólnie nie gram w horrory, bo się za bardzo boję, ale to stwierdziłem, że włączę, nagram, spróbuję. Nie. Masakra dla mnie. Więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.